Jestem w Bełchatowie, tuż obok hali Energia, na której to hali swoje mecze rozgrywają siatkarze P G S Kry. Jako że Bełchatów to, można powiedzieć, sportowe miasto, czy też P G E związane, jakby nie patrzeć, z Bełchatowem, mocno związane z Bełchatowem, inwestuje w tutejszy sport, to przejedziemy sobie do drugiego ważnego sportowo miejsca w tym mieście, a więc do stadionu GieKSa Arena, gdzie swoje mecze znowu rozgrywa G K S Bełchatów. Może nie jest to drużyna piłkarska jakaś dorównująca siatkarzom, ale pamiętajmy, że chociażby już drugi sezon swoje mecze rozgrywa tutaj rewelacja ekstraklasowych rozgrywek, czyli Raków Częstochowa, więc na pewno bełchatowianie no, w jakiś sposób y, powinni się z tych wyników Rakowa cieszyć, bo przecież Raków przez to, że gra tutaj, gra w tym mieście, to w pewien sposób też yy, niesie, można powiedzieć, w świat nazwę tegoż Bełchatowa. Oczywiście jechał będę według wskazań nawigacji. Nawigacja mi tutaj każe wyjechać w prawo.
Kieruj się na południowy wschód.
No już wiem, gdzie jest stadion.
Tak, tak.
Za trzysta metrów skręć łagodnie w lewo.
Mm, tu jest brawo, tu stadion.
Tak, stadion jest blisko.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Stadion jest, stadion jest kilometr różnicy. Tutaj po lewej stronie minęliśmy halę. Na skrzyżowaniu będziemy teraz jechać w prawo.
Skręć w prawo.
Tak, no patrz, długi taki tu wywijany, a tu jest stadion.
W ulicę pierwszego Maja. Już tutaj widać maszty.
Za pięćset metrów na rondzie drugi zjazd.
Czyli już jesteśmy koło stadionu.
No to rzeczywiście umotek. Te takie budki.
Mhm. Czyli jedziemy teraz koło, koło właśnie GieKSa Areny.
Całe osiedle takie jest tych domów wybudowane.
Tak, no.
Tutaj też jest jakaś hala.
Kanał.
Na rondzie jedziemy. Czemu podawał drugi, jak to jest trzeci zjazd? Drugi zjazd jest w ślepą drogę.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
Czyli pewnie na skrzyżowaniu z sygnalizacją, tak domniemam, że będziemy skręcać w lewo.
Leclerc. Leclerc.
Skręć w lewo.
<clears throat> Sygnalizator kierunkowy z sekundnikiem. Jak widać, w ostatniej fazie te sekundniki gasną. I za chwilę ponownie gdzieś będę
Za dwieście metrów skręć w lewo.
skręć w lewo.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Ulica Sportowa.
Tu jest dołek.
A stadion ma adres właśnie ulica Sportowa.
Sportowy.
Mhm. I dzieli go od hali
No, kilometr, kilometr.
kilometr.
No dobrze, że to tak blisko obok siebie. Nie tak jak w Opolu, nie? W Opolu nie. Gdzie my to byli, to tak daleko. Kielca.
Tu chyba nawet można. Stadion miejski. O.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Możemy sobie spojrzeć na płytę.